Siema widzu, z tej strony Svert, dziś jesteśmy na GeForce Skins, mamy 500 zł i z tego sobie porobimy tutaj bitewki. I plan jest taki, że bez 2000 nie kończę odcinka. Więc albo zrobię te 2000, albo stracę wszystko. Oczywiście wy tak nie róbcie, wy otwierajcie skrzyneczki z głową, żeby nie stracić. Jak będziecie mieli jakiś już fajny proficik, to sobie wypłacajcie, nie ryzykujcie. I no. Kodzik promocyjny, kod Svert oczywiście, jakby ktoś jeszcze nie pamiętał. 5% więcej przy ładowaniu, darmowa skrzyneczka, Milspec na start dodatkowo do 27 września. Każda złotówka wpłacana z kodem Svert na GeForce Skins to jest jeden los więcej w konkursie na Shadow Jersey, Tiger Tooth, AWP Wildfire oraz USP Printstream. Także jeżeli chcesz sobie wziąć udział, tak będziesz wpłacał, to oczywiście kodzik Svert i wpłaty nagraj oraz wyślij na Discordzie. Więcej info w opisie. Dobra, mamy 500 ziko. Do żaluzji wbijamy za 200. To, no, wierzę, że to wejdzie. Opa, 63 zł już. I to naprawdę dobrze. Ze startu jestem zadowolony. Jak będzie dalej, oby lepiej jeszcze. Bo mi to dużo da. Jakbyśmy tą bitwę wygrali. Większe możliwości i większa szansa, że się uda 2000 dzisiaj zrobić. No ale ta bitwa, czy ona w ogóle na plus wyjdzie? No jeszcze są niby tutaj... Ojejku. No i mnie przegonił. M4. Moja! Patrz! 130 zł Cyreksik. No jest. S na Noba. AWP. Nawet możesz mu dać, no tak mi to już nic nie zrobi. Tu jest po prostu win jeszcze Glock Neo Noir za 50 na sam koniec. No i zaczynamy dobrze. 4 stówki z dwóch. Naprawdę giga chat. Dobra, załaduj się. O. Sprzedaj. Ile mamy? 7 stówek już. No, można powiedzieć całkiem oporowo. Weźmy sobie, dodajmy tak. Digle bym chciał. Assorteda możesz mi dać. Możesz mi również dać. Dobra, bez Sverta. Dwa Riche. Ocean Dream.
I coś za stówkę. Kurwa, nuklear. Próbujemy nukleara? No dobra, może wejdzie. I też na dwóch. Nie, dzisiaj nie ryzykuję, bo to plan jest, żeby to dobić. Na to się trzeba skupić. No na pewno jakbym wygrywał na trzech, to szybciej bym to zdobył, ale... Kuźwa, znowu QLN. I w ogóle QLN wczoraj, tej nie będę mówił, co on zrobił. O! Dosłownie zrobił bitwę za 3 koła na 10% Luxury. Dropnąłem w pierwszej skrzynce White Lily za 6000, potem jeszcze Digla Hand Cannon za 2 koła i mówię, ty, no win, nie, no 7 koła mam po chwili. A on nagle Knighta dropi za 9000. No i chuj, i całe marzenia legły w gruzach, a dzisiaj bym miał na odcinku za to z 20 koła prawie. Jakbyście pytali, dlaczego jest tylko 500, to macie odpowiedź. Jest tu winowajca. Dobra. Chyba wydaje mi się... Jezu święty. O 2 złote wygrałem, ale ta bitwa nawet na plus mi nie wyszła. Nawet, żem sobie nie zarobił. Ej, jest Sonic na 3 i pewnie QLN tam też dołączy. A nie, już boty wziął głos. A nie, jest. To... Nie no, nie no, nie wierzę. Dobra, zróbmy tak. <clears throat> Chyba jedno na farta. Petrola damy. Windmille. Jeszcze mam niby stówę. Set. Ej, dawno ej, odcinek seta musi być, bo dawno seta nie było. Dobra, próbujmy to. 650 ziko. Ostatnia nasza nadzieja. Już tak all in. Jak wejdzie, jakby dało razy 2, to 1200 już by było, to już i tak by było bardzo zacnie. Ale najpierw musi dać się razy 2 i to jeszcze dla nas. To już większe wyzwanie na pewno. Okej, on ma lepszy stan. A dużej różnicy nie ma w cenie, bo... Ale dalej na prowadzeniu jest. No Ocean. No i dupa. 185 zł.
Dobra, Windmill dropi kosę za dwa koła i jest siemanko. No co jest? No dobra, to nie ma szansy. To nie ma szansy, żeby to... Kurde. Już nie mogłeś dać tej koski. Jakby w sumie wystarczyłaby jedna taka kosa za dwa koła i byśmy to już mieli. No ale nie, no mnie wydymał. Nie pykło. No i zostało nam 14 ziko. Zróbmy sobie bitewkę na czterech. No, ostatnia nasza nadzieja, tak można by rzec. Że jednak coś tutaj się nam uda. Weźmy sobie, dodajmy jeszcze o... Czekajcie, to zrobimy inaczej. Nie damy maka, damy MP. Albo damy po prostu swipe'ów więcej. O tak zrobimy. 14,60. No i 4 graczy. Czy mi się tak przestało wierzyć, że się uda dzisiaj te 2000 <laughs> zrobić. Ale kto wie, no. Może szczęście dopisze i wygramy tą, potem następną, potem jeszcze jedną i może będzie. Stickerter. No i siemanko. Ej, w ogóle swoją drogą naprawdę ładnie dała. Ale swoją drogą to ja dostaję w pierdziel. A to już tak na marginesie. No niestety nie. A jeszcze Metal Flowers mu wyleciał. No cóż, no nie nasz dzień. Ile w ogóle gości? No 60 zł jakbyśmy mieli, to już by z tego się dało mocniejsze coś zrobić. No niestety nam nie wyszło, także słyszymy się w następnym filmie. Pamiętaj widzu, kodzik promocyjny Svert, jakby jeszcze sobie spróbować wejść na stronkę. Może tobie się uda, trzymam za to kciuki, a my słyszymy się już w następnym filmie i siemano.